Ja już mam dosyć tego gadania o tym Jezusku. Jezus, pluszowy misiu. Jezus cię kocha. Jezus jest taki. Jezus, Jezus. I tak możesz całe życie spędzić w takim duchowym przedszkolu. Jezus cię kocha. Jezus cię kocha, tak, ha, praise the Lord, Jezus cię kocha, grajmy na gitarach, jedźmy na chwała Mu, zróbmy wielkie imprezy. Jezus cię kocha, Jezus cię kocha. No i co z tej miłości wynika, powiedz mi? Co z tej miłości wynika? Jezus cię kocha i co? Jezus cię kocha, bo. Jezus cię kocha dlaczego? Czego On oczekuje? Jezus z miłości do nas poszedł na krzyż. On nie powiedział śpiewajcie mi, grajcie mi, kolendy mi śpiewajcie. On mi powiedział zaprzyj się siebie i bądź światłem świata, solą ziemi bądź. Pójdź na krzyż tak jak ja poszedłem. Oddaj swoje życie za mnie. Daj mi to swoje życie w końcu. Przestań sobie siedzieć i życie swoje, poletko swoje prowadzić. Naprawdę ludzie żyją w takiej chorej rzeczywistości, że z chrześcijaństwa robią modę. Badają sobie pismo i wyszukują, co tam by dzisiaj nowego dodać do tej swojej doktryny. Naśladuj Jezusa w Jego człowieczeństwie, w Jego miłości, w Jego odwadze, w, te, w tym, że On potrafił zakontestować rzeczywistość, w tym, że On potrafił wpaść do Jerozolimy i rozpieprzyć tam wszystko. W tym naśladuj Jezusa. Naśladuj Jezusa w tym, że On miał odwagę mówić nie, kiedy wszyscy mówili tak. Naśladuj Jezusa w tym, że On wypełniał wolę Ojca. Dla Niego Słowo Boże było najważniejsze. Duch Święty działał w Nim i On wypełniał natchnienia Boże, które Pan w Nim zradzał. W tym naśladuj Jezusa. A list Jakuba, jak Ewa pisałaś, i list do Efezjan, one się łączą ze sobą. One są identyczne. Dlatego, że prawdziwie przyjęta wiara, prawdziwie przyjęte zbawienie przez wiarę wyraża się przez owoce, które zradzasz w swoich czynach. To jest ze sobą połączone i składne. Jak ktoś mówi, wierzę, ale dalej sobie macha tymi flagami i nie robi nic głębszego, to tak naprawdę nie wierzy. Albo jak ktoś mówi wierzę, ale właśnie leży na kanapie i ma to wszystko gdzieś, to nie wierzy. No to jest prosty temat. Wiara to jest naśladowanie Jezusa.
To jest relacja z Nim i całkowite zaufanie Mu. To wszystko jest ze sobą połączone. Niestety problem jest taki, że ludzie szukają swego, jak Ewelina tu pisała wcześniej. Ludzie chcą sobie dobrze żyć, chcą być zdrowi, chcą mieć pieniądze, chcą mieć kasę, chcą mieć spokój, chcą mieć Jezuska, który ich głaszcze po głowie i troszczy się o ich wszystkie potrzeby. Oni mają gdzieś Bożą wolę, mają gdzieś to, żeby się siebie zaprzeć, mają gdzieś to, żeby być prawdziwie naśladowcami Chrystusa. Oni chcą mieć spokojne życie i wywalone. Jezus jest ze mną, mam wszystko. On mi da samochód, da mi jedzenie, da mi to, tamto, siamto. I ludzie sobie na przykład biorą jakiś werset, wyciągają go i zaczynają robić New Age, czyli sobie ogłaszają to. Ja jestem zbawiony w Chrystusie, ja mam pieniądze, Panie, daj mi pieniądze. Tak jak na przykład Kuba Kamiński, który położył sobie karty przed oczami kredytowe i zaczął do nich gadać, żeby kasa się w nich nabiła. Bo on ogłasza z Bożego Ducha rzeczy. Naprawdę, obecne chrześcijaństwo w Polsce jest na poziomie przedszkola. I dlatego to mówię, żebyście, żeby wam się chciało więcej, żeby wam się chciało być głębiej, żeby wam się chciało pójść dalej, żeby wam się naprawdę chciało Chrystusa, a nie tego, co On chce wam dać. Abyście wy do Niego poszli, dla Niego żyli, w Nim trwali, w Nim mieszkali, abyście się Nim pocili, abyście Nim krwawili, abyście Nim płakali, abyście Go doświadczali, aby On był dla was wszystkim. Wszystkim. Jak Chrystus nie będzie dla ciebie wszystkim, Jego osoba, to dalej cały czas będziesz tkwił w jakiejś denominacji, w jakiejś doktrynie, w jakimś więzieniu, wykorzystując Boga do swoich egoistycznych zachcianek. A w tym wszystkim jest po prostu śmierć. To jest największa herezja, jaka istnieje. Ewangelia sukcesu. Aż mi się płakać chce. Ja już nie mogę. Jezus Chrystus jak wróci, to On to wszystko rozwali. On to wszystko rozwali. W Biblii jest napisane, jest taki fragment, jak ludzie się wymawiają przed Jezusem. Siedzieliśmy na Twoich ulicach, na których nauczałeś. Być może oni się ocierali nawet o Niego. Może nawet Go dotykali. Może On nawet wchodził do kogoś do domu, żeby coś zjeść.
A wiecie, co Jezus tym ludziom odpowiada, którzy się tak wymawiają? Idźcie precz ode mnie, nie znam was, bo czyniliście nieprawość, bo nie chcieliście Boga poznać, bo woleliście żyć swoim życiem zamiast Jego życiem, bo nie zrozumieliście tego, czym jest krzyż, czym jest naśladowanie, czym jest prawdziwa miłość, czym jest Jego osoba. Ludzie myślą, że sobie przeczytają Biblię jeden raz i już wszystko wiedzą. A ja ciągle czytam i głupi jestem. Bo nie chodzi o to poznanie, tylko to. O ginosko chodzi. Ginosko to jest intymność. To słowo ma cię przepalić wewnętrznie. Ono ma wyrzucić z ciebie wszystkie kłamliwe motywy. Ono ma w tobie trwać i królować. A ty w oparciu o nie tylko możesz żyć. Ono ma być twoim jedynym drogowskazem. I to ciało będzie wiszczeć i mówić, boję się, boję się mówić prawdę, boję się występować przed ludźmi. Ale Chrystus w tobie mówi, idź, głoś, daj świadectwo prawdzie. I wtedy ty mówisz, Panie, boję się, ale ufam Tobie. I idziesz, polegając na Nim. I to jest wiara, gdzie Ciebie nie ma, gdzie Ty jesteś słaby i czujesz się słaby, ale ufasz Mu, że On tu jest, że On to prowadzi, że On to prostuje, że On kocha, że On czuwa, że On jest prawdziwy. Przestajesz analizować swoje życie, ale chronisz się w Jego życiu. I jesteś wdzięczny za to, że On cię zbawił i ukochał. No to jest Ewangelia, ludzie. Zainteresujcie się Chrystusem. Nie przechodźcie obojętnie obok tego wszystkiego. Wmyślcie się w to. Zatrzymajcie się chwilę i pomyślcie, że ten człowiek naprawdę na tym krzyżu cierpiał mękę. Pocił się krwią. Krwawił.